Sama walka pod względem takim czysto sportowym w pierwszej rundzie układała się tak, jak chciałem, żeby się układała, bo miałem świadomości, że dystans tej walki jest bardzo długi, 3 rundy po 5 minut. Jak na człowieka tak umieśnionego jak Burneika, dystans wręcz niemożliwy do przebrnięcia. Inna sprawa, że nie sądziłem, że on może aż rundę sobie tam przeskakać i coś tam porobić. Natomiast taktyka była taka, żeby go prowokować do działania, a zacząć atakować wtedy, kiedy już będzie zmęczony. Nie udało się. No nie udało się, bo żeby być tak czujnym i żeby się nie dać złapać Burnejce, później jeszcze odpierać te jego ewentualne ataki, no też człowiek się trochę eksploatuje i w tej drugiej rundzie już nie byłem tak szybki na nogach i dlatego mnie tam zdołał dopaść. W tej chwili definitywnie zakończyłem swoją przygodę ze sportami walki jako zawodnik. Tutaj chciałem bardzo podziękować Mirkowi za całą okazaną pomoc. Okazał się znakomitym trenerem, taktykiem. To ja nie wykonałem zadania. Okazało się, że jednak widocznie talentu miałem za mało do tego, żeby w MMA wygrywać. Natomiast to, jak on podchodzi do swoich zawodników, ma niepokonanych Krzysztofa Jotkę, Marcina Naruszczkę i wielu innych dobrych zawodników, których mnie się naprawdę bardzo podoba styl jego działania. To, jak potrafi indywidualnie do każdego dotrzeć w boksie, przypomina mi trochę Andrzeja Gmitruka, który również ma bardzo indywidualne podejście do każdego ze swoich zawodników. Szkoda, że nie udało mi się Mirkowi odwdzięczyć zwycięstwem. No ale cóż, sport jest taki, że ktoś musi wygrać, ktoś musi przegrać. Z uwagi na to, że była to moja trzecia porażka, a do 3 razy sztuka, także to już jest koniec i biorę zabawki i już w MMA mnie nie ma, ani w ogóle w sportach walki jako zawodnika. Ja powiem wam szczerze, że póki walczyłem z Polakami i przyjmowany byłem w ten sposób, czyli jako ten zły, i doskonale sobie zdawałem sprawę z tego, że tak chcą organizatorzy, tak chcą media, aby te emocje się rozkładały. Było wszystko okej. Tutaj jestem trochę o tyle zniesmaczony, że pomimo tego, że i tak było wiadomo, że wszyscy będą za Burneiką, wprowadza się jeszcze taki element niespotykany wręcz, że wprowadza się jednego z moich największych adwersarzy do klatki i przeprowadza się z nim na żywo dosyć obszerny wywiad, w którym jeszcze podjudza wszystkich przeciwko mnie. No to jest rzecz niebywała, niesłychana. Z czymś takim się w życiu jeszcze wcześniej nie spotkałem. Był na tej walce mój przyjaciel z Londynu, prawa ręka Szarego, generała, jednego z najdzielniejszych polskich generałów w czasie II wojny światowej, partyzanta. Mówię tutaj o Sergiuszu Paplińskim, który razem z Szarym i jego drużyną uwalniali 800 więźniów z Radomia, Polaków, walczyli o wolną Polskę i on twierdzi, że on o taką Polskę nie walczył. No trochę wstyd mi było przed nim, że Że Polacy w tłumie zachowują się jak zwykły motłoch, który daje się manipulować mediom, organizatorom również. Wiadomo, że rola złego już mi przypadła, ale pewne granice oczywiście są i uważam, że były przekroczone, ale to już historia. Nie chcę już jakby teraz mówić, czego żałuję, czego nie żałuję, bo nie mówię o walce z Pudzianowskim, ale o walce z Saletą czy też z Burneiką naprawdę niewiele brakło. No ale brakło. Już znaczy nie, mówię teraz o walce z Burneiką, ale brakło. Bo jednak to on zdołał to wytrzymać kondycyjnie i zdołał mnie złapać, kiedy ja już nie byłem tak szybki. Nie ma w ogóle tematu, wygrał. Co do Salety, no to wiadomo, te jego wszystkie opowieści, nawet przed tą naszą walką, to można włożyć między bajki, bo ten człowiek przy Burnejce to zwykła popierdółka. Burneika zadawał ciosy, Saleta nie. Saleta był po prostu workiem treningowym i wygrał tylko dzięki niesłusznej decyzji sędziego, a nie dzięki temu, że coś mi nie wyszło albo coś takiego. Nie, już nie ma się co nad tym rozwodzić. Było, minęło. Fakt jest taki, że przegrałem trzecią walkę w MMA i to spowodowało, że już to jest koniec przygody ze sportami walki jako zawodnik. Teraz będę odpoczywał <laughs> przede wszystkim. Muszę troszeczkę się zregenerować. Planów jest dużo, bo ja oczywiście sportem będę się zawsze w jakiejś mierze zajmował. Teraz tylko muszę sobie to wszystko jakoś poukładać i dokładnie zdecydować, jak to wszystko będzie wyglądało. Jerzy Kulej cały czas powtarza, żebym o niczym innym nie myślał, tylko o tym, żeby organizować gale bokserskie. Jestem świeżo po spotkaniu z mistrzem i obiecałem mu, że tym również się będę zajmował. Także na pewno tak, gale bokserskie również będę na pewno organizował. Na pewno się gdzieś wybiorę. Mam kilka miejsc upatrzonych i nad polskim, no nie morzem, tylko myślałem o Solinie, ale o Bieszczadach, ale to jeszcze zobaczymy, bo jeszcze może na jakiś trochę dalszy urlopik się wybiorę.